Dzień dobry. W programie Prosto z pomostu dużo było ostatnio polityki, więc trochę od niej odpocznijmy. Ale nie na długo, ostrzegam. Dzisiaj wracamy do cyklu kryminalnego, który, jak widzę, budzi spore zainteresowanie. Opowiem Państwu o dwóch wręcz niewiarygodnych historiach. Co je łączy? Ano to, że ludzie stali się kalekami w majestacie przepisów, w majestacie prawa i nikt nie poniósł żadnych konsekwencji. Oba te zdarzenia miały miejsce kilka lat temu w Suwałkach. 60-letni Jerzy B. zmagał się z depresją po śmierci żony. Trochę na wszelki wypadek lekarze zalecili mu krótkotrwały pobyt w szpitalu psychiatrycznym. Mężczyznę skierowano do sali obserwacyjnej. Było tam jeszcze dwóch pacjentów. Na jednego od razu zwrócił uwagę, bo nie leżał w łóżku, tylko siedział na podłodze i coś pod nosem mamrotał. Trochę to Jerzego B. zdziwiło, ale pomyślał, że personel kontroluje sytuację i nic mu nie grozi. Tym bardziej, iż jedna ze ścian tego pomieszczenia była przeszklona i widać tam było pracowników szpitala. Położył się więc i zasnął. Jakiś czas później obudził go potężny ból. Pacjent, który wcześniej siedział na podłodze, wbił panu Jerzemu palce w oczy. Mężczyzna przestał widzieć. Chwilę później w sali pojawił się personel i napastnik został odciągnięty. Jerzego B. przetransportowano do kliniki okulistycznej w Białymstoku. Mimo wysiłków lekarzy częściowo udało się uratować tylko jedno oko. Jednak Jerzy B. widział na nie słabo. Jak mówił, wcześniej był zdrowym mężczyzną. Mógł normalnie pracować i zarabiać na życie. I długo jeszcze tym życiem się cieszyć. Wcześniej przez wiele lat był taksówkarzem, ale ostatnio zatrudnił się w firmie ochroniarskiej. Po tym, co wydarzyło się w szpitalu, powrót do pracy był rzecz jasna niemożliwy. Jerzy B. stał się kaleką. Wydawać by się mogło, że w tej sprawie kwestia odpowiedzialności jest oczywista. Bo nie było wątpliwości, kto dokonał napaści, a także, iż miała ona miejsce na terenie placówki medycznej, gdzie człowiek udaje się po pomoc, a nie po to, żeby zostać kaleką. Nic z tych rzeczy, proszę Państwa. Poszkodowany mężczyzna miał zresztą wątpliwości, czy szpital nie chce tej sprawy zamieść pod dywan, bo zdarzenie zgłoszono organom ścigania dopiero kilka dni po jego zaistnieniu, a z poszkodowanym nawet nie próbowano się skontaktować.
W ich placówce zostałem kaleką, a oni zachowują się tak, jakby nic się nie stało, pamiętam, mówił mi wtedy pan Jerzy. Prokuratura wszczęła śledztwo. Stosunkowo szybko okazało się, że 23-letni napastnik pozostanie bezkarny, bo biegli uznali go za osobę niepoczytalną w chwili zdarzenia. Dlaczego zaatakował, dokładnie nie wiadomo. Ponoć dostrzegł w szpitalnej sali diabła. Jeśli myślicie Państwo, że taka osoba do końca życia będzie w psychiatryku, to jesteście w błędzie. Ten młody mężczyzna przebywał w szpitalu jeszcze tylko kilka miesięcy. Potem lekarze uznali, że może funkcjonować w tak zwanym normalnym środowisku i nie stanowi dla nikogo zagrożenia. Wypuszczono go więc ze szpitala. Nie słyszałem, aby potem jeszcze komuś zrobił krzywdę, ale tego typu informacje raczej są skrywane niż rozpowszechniane. Pozostała jednak odpowiedzialność szpitala. Dlaczego 23-letniego mężczyznę, który od początku zachowywał się przynajmniej dziwnie, umieszczono w jednym pomieszczeniu z innymi pacjentami? Skoro to była sala obserwacyjna, z jakiego powodu nikt z personelu w porę nie zareagował? Takie pytania się pojawiały. Powołana w szpitalu komisja uznała, że pracownicy żadnych przepisów nie złamali i wszystko odbyło się zgodnie, cytuję, z procedurami. Przy przyjmowaniu do placówki 23-letni mężczyzna miał nie zdradzać niepokojących objawów, które zwiastowałyby późniejsze zachowanie. A nawet gdyby zdradzał, to szpital dysponuje jedynie trzyosobową salą obserwacyjną. Izolatek nie posiada. Mniej więcej to samo ustaliła prokuratura. Powołała ona biegłego z innej części Polski, ale ten niczego niewłaściwego w postępowaniu pracowników suwalskiego szpitala nie dostrzegł. Śledczy umorzyli więc sprawę. Jerzy B. ze swoim nieszczęściem został sam. Musiał przejść na rentę inwalidzką. W 2017 roku wynosiła ona 1000 zł. Nie dało się z tego wyżyć. W końcu trafił do ośrodka pomocy społecznej. W poczuciu wielkiej krzywdy zmarł parę lat później. Takie same odczucia mógł mieć inny suwalczanin Ireneusz K. Jego historia jest równie bulwersująca. To był sierpień 2013 roku. 68-letni mężczyzna pokłócił się z żoną. Miał na nią krzyczeć i ją wyzywać. Kobieta poczuła się zagrożona i wezwała policję. Kiedy radiowóz pojawił się przed jednym z suwalskich bloków, pan K. akurat wychodził z klatki schodowej. Dwaj rośli funkcjonariusze niemal od razu skuli starszego, niskiego, a w dodatku schorowanego mężczyznę, będącego po operacji serca, kajdankami.
Z całą pewnością zagrożenia dla nich nie stanowił, ale ponoć stawiał opór. Policja nigdy nie ujawniła, na czym dokładnie miało to polegać. Przez pewien czas skuty kajdankami mężczyzna leżał na chodniku. Policjanci próbowali go podnieść, ale szło to im z wielkimi oporami. Potem z rękami skutymi na plecach wrzucili go do radiowozu i odjechali. Zawieźli mężczyznę do izby wytrzeźwień, bo wyczuli od niego woń alkoholu. Ireneusz K. spędził tam kilka godzin. Obie ręce bardzo go bolały. Praktycznie nic nie mógł nimi robić. Poszedł więc do lekarza. Diagnoza to zwichnięte stawy łokciowe w obu rękach i złamana kość łokciowa. Przeszedł kilka operacji. Przez 4 miesiące obie ręce miał w gipsie. Mimo leczenia i intensywnej terapii żadna z rąk nie wróciła do pełnej sprawności. Z lewą było dużo lepiej niż z prawą. Musiał więc nauczyć się wykorzystywać ją w znacznie większym stopniu niż do tej pory. Jeść czy golić się właśnie lewą. Ale podstawowe czynności typu nałożenie koszuli sprawiały mu naprawdę duży problem. Sprawą kalectwa Ireneusza K. zajęła się prokuratura. Ponad wszelką wątpliwość ustalono, że urazu rąk mężczyzna doznał podczas policyjnej interwencji. Według biegłego najprawdopodobniej w czasie przyjazdu radiowozem, gdy miał ręce skute do tyłu. Ktoś powie, no to wszystko jasne. Nic bardziej mylnego. Śledczy doszli do wniosku, że funkcjonariusze mieli prawo zastosować wobec starszego pana środki przymusu bezpośredniego, bo nie słuchał poleceń i stawiał opór. A że wskutek tego mężczyzna został kaleką, nikogo już nie obchodziło. Pamiętam, iż pytałem jednego z prokuratorów, czy to norma, że podczas zwykłej policyjnej interwencji, w dodatku w stosunku do osoby, która nie jest żadnym bandytą, żadnym groźnym przestępcą, ludzie tracą zdrowie. Odparł oczywiście, że nie, ale jak dodał na to, iż funkcjonariusze nie potrafią w odpowiedni sposób kogoś obezwładnić, trudno znaleźć paragraf. Śledztwo zostało więc umorzone. Kiedy Ireneusz K. czytał tę decyzję, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Zaskarżył to nawet do sądu, ale ten postanowienie o umorzeniu podtrzymał. Z formalnego punktu widzenia sprawa została zakończona. Ireneusz K. pisał wszędzie, gdzie mógł. Do komendanta głównego policji, do ministra sprawiedliwości, do Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. Jednak nikt niczego istotnego w jego sprawie nie uczynił. Wszyscy zasłaniali się paragrafami, przepisami, tym, że funkcjonariusze mieli prawo podjąć interwencję. A istota sprawy, czyli to, że wskutek tej, moim zdaniem jednak dyskusyjnej interwencji ktoś został kaleką, nie miała najmniejszego znaczenia.
Dalej Ireneusz K. mógł tylko bić głową w ściany tych wszystkich instytucji. W ich obliczu, podobnie jak Jerzy B., który w szpitalu stracił wzrok, był bezradny. Oczywiście jak ktoś ma pieniądze na adwokatów, to może jeszcze walczyć o swoje na drodze powództwa cywilnego. Ale to ciągnie się latami i nie ma gwarancji, iż zakończy sukcesem. Tak ten system działał i niestety, tak mi się wydaje, wciąż działa. Nie muszę chyba dodawać, że za utratę zdrowia żaden z bohaterów dzisiejszej opowieści nigdy nie otrzymał ani złotówki odszkodowania. Tak jakby sami siebie zrobili kalekami. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Państwa do subskrybowania kanału Prosto z pomostu, udostępniania poszczególnych publikacji i wsparcia finansowego. Szczegóły znajdują się w opisie tej audycji, jak i całego kanału. Do zobaczenia już wkrótce.